Dajesz. No, zdmuchnęło mi go, dalej. Dobra.
A wtryski masz podłączone?
Co?
A wtryski masz podłączone?
Nie.
No to dlaczego?
Zaraz. Obróciłeś to na 40?
Tak.
Co jeszcze?
No mało?
Grzeją mi się kable. Ale kolizji nie ma, cieszymy się.
Wyższa inżynieria.
Potwierdzamy.
Znamy się na to. To co? Zapłon?
No chyba odpalamy.
Dobra, teraz przenieś tam akcję, bo teraz odpalamy.
Cieszymy się.
Czekaj, bo immobilizer jeszcze może byśmy podłączyli, to się powinno kod zgłosić, nie?
Tak. Podłączamy immobilizer.
Się ładnie z transponderem powinien zobaczyć, dawaj tam. Powinien się zgłosić na chwilę i zasnąć.
Fiat code i zgasić.
Tada, dobra. Zapalił się ten kod?
I zgasił.
Ale widziałeś?
Tak.
No to dobra, to tutaj powinno ładnie iskrzyć.
Pięknie. To są odstawek?
Tak, ale wiesz co, musimy jedną masę przekręcić. I uważaj, bo pójdzie ogień.
O kurwa, ale poszedł gnój.